Nawet część z nich bezpłatna. To o takim sprawdzeniu mówię. Natomiast jak bierzemy tak bezkrytycznie faktycznie w komputerze, jest reklama, fajnie, no menadżer haseł to sobie ściągnę, no to to jest proszenie się o nieszczęście. To w takim scenariuszu absolutnie tak, to nie bierzemy tego pod uwagę. Nie o taki scenariusz mi chodziło.
Mogę tylko podpowiedzieć, że taki program nazywa się KeePass. On trzyma właśnie, tak jak pan powiedział, trzyma w tym master keyu wszystkie hasła, a sam plik, w którym są hasła przetrzymywane, jest zaszyfrowany w pełni.
Tak jest.
Więc jakby tutaj nie ma możliwości tak naprawdę kompromitacji tego. Więc
Ale też nie słyszeliście o incydentu. Znaczy ja nie słyszałem do tej pory o incydentach, żeby któryś z tych topowych był skompromitowany.
Nie.
Oczywiście jak za pół roku będziemy rozmawiać o tym, może już taki incydent będzie. Na teraz jest to uznawane przez ekspertów jako bardzo bezpieczne rzecz.
Znaczy, no tak, no uznajmy, że jeżeli ktoś sobie ustawi to hasło, nie wiem, na przykład 1, 2, 3, tak, jako ten master key, no to wiadomo, że jakby próba odgadnięcia go w jakikolwiek sposób jest jak najbardziej narażona na ryzyko, natomiast no tutaj jakby żadne programy tak naprawdę nie działają na te pliki, bo one po prostu są tak zaszyfrowane i tak skonstruowane, że tutaj możemy tylko strzelać, jeśli chodzi o wpisy z klawiatury.
Tak, to tak zwany brute force ataki mogą się udać, mogą się nie udać, jak są proste hasła, to jest szansa na powodzenie, albo spędzimy bardzo dużo czasu, próbując to rozwikłać. Dlatego musi być silne, jak najdłuższe, jak najsilniejsze hasło, to wtedy złamanie tego jest prawie że graniczące z nieprawdopodobieństwem. Tak, znaczy prawdopodobieństwo złamania tego jest bardzo, bardzo nikłe. Chociaż wiadomo, w życiu są tylko dwie rzeczy pewne, tak? To akurat w tym zakresie tych rzeczy nie ma. Zobaczcie Państwo, to jest przykład jednego z bardziej znanych portali zajmujących się bezpieczeństwem, a szczególnie pod względem haseł. Top 25 wspólnych haseł, które się pojawiły, tu pierwsza dziesiątka. Zobaczcie, że na tej przestrzeni niewiele się zmienia. Może się wydawać dziwne, ale tak jest. Oni badania prowadzą w skali światowej. I jeśli taki ranking haseł wygrywają cały czas te same i to od 9 lat, coś jest na rzeczy. Tak? Znaczy, mnie bardzo cieszy Państwa dobry nastrój, natomiast zwróćcie uwagę, że to jest mocno niepokojące, bo ta świadomość jednak nie zwiększa się tak, jakbyśmy może myśleli, że powinna. Dlatego ten top warto czasami prześledzić i zobaczyć, że nadal wygrywają te same hasła, które w większości wasi zaprzyjaźnione osoby z zaprzyjaźnionych firm pewnie też często używają. To powiedzcie im proszę po naszym spotkaniu, żeby zmienili te hasła, jeśli takie używają.
Pokazuję te najczęstsze hasła. Warto chyba tutaj zauważyć, że hasła typu password to są często domyślne hasła.
Prawda.
I nie mamy świadomości o tym.
Nie mamy świadomości, jeśli nie mamy świadomości. Bo jeśli już mamy świadomość, że to może być hasło domyślne, to sprawdźmy szczególnie w naszych urządzeniach, nawet domowych. Tak? Co prawda to jest wątek trochę poboczny, ale jak bardziej związany z zagrożeniami internetu. Wszystko teraz ze wszystkim gada. Tak? Internet rzeczy, lodówka z mikserem, z ekspresem do kawy i z telewizorem. Tak to wszystko gada. Mało tego, to telewizory i kamery IP w naszych domach są wykorzystywane do ataków, tak? Jako botnety. Taka jest prawda. Natomiast jeśli mamy, tak jak pan wspomniał, hasła fabryczne ustawione, te domyślne i ich nie zmieniamy, no to też się prosimy o nieszczęście. Bo wtedy przejęcie urządzenia, gdzie wszyscy na rynku wiedzą, jakie jest fabryczne urządzenie, hasło do akurat tego modelu kamery czy tego modelu telewizora, no to jest początek od razu nieszczęść. Dziękuję za tą uwagę, bardzo, bardzo cenna i praktyczna. Jeśli wiemy, że w jakimś urządzeniu może być hasło domyślne albo w ogóle jakiekolwiek hasło, niedługo we wszystkim będą jakieś fabryczne, to powinniśmy je zmienić na inne. W waszych routerach domowych, w modemach, które dostajecie od operatorów, zmieńcie sobie hasło najlepiej zawsze na jakieś silne. A tych ataków jest mnóstwo, 2,5 tysiąca, 25 tysięcy? Tak, 25 tysięcy stwierdzonych za poprzedni rok tylko w Polsce. Poważnych incydentów, jeśli chodzi o ataki. Zresztą w zasadzie są codziennie. Dobrze. Najsłabsze ogniwo. Wiem, że ten skrót myślowy może być odebrany przez Państwa jako mocno krzywdzący, ale on ma nam posłużyć na chwilę rozważań dotyczących socjotechniki. Tak zwana ludzka głupota i wszechświat. Tu zajmiemy się akurat tylko tą pierwszą częścią. Drugą, czyli ludzka głupota. O wszechświecie nie będziemy dzisiaj rozmawiać. Autorem tych słów jest pan Państwu znany. Jeśli chodzi o praktyczny wymiar tego, to jest tylko skrót myślowy, to jest tylko pewne wprowadzenie do elementów socjotechniki. Absolutnie nie ma na celu ani urażenia państwa, ani tego, że porównanie tej głupoty do tego, co jest najczęściej w socjotechnice wykorzystywane, czyli pewnej ludzkiej naiwności. Naiwności wymieszanej z dobrocią. Człowiek jako zwierzę w zasadzie jest dobre. Tak? Tą dobroć, chęć pomocy i naiwność często osoby, które chcą od nas coś wykraść, chcą nam krzywdę zrobić bezpośrednio albo pośrednio, mogą to skutecznie wykorzystać przy pomocy pewnych narzędzi. To narzędzie powszechnie znane jako inżynieria społeczna albo socjotechnika. Definicja, którą Państwu chciałem zaproponować, pochodzi z książki Kevina Mitnicka, znanego jako jedna z największych ikon, jeśli chodzi o hacking współczesnych. Znaczy mega mądry człowiek, świetny specjalista, jako doradca do spraw bezpieczeństwa, pracujący aktywnie do tej pory, po różnych perturbacjach w swoim życiu, ale to nie jest przedmiotem naszego spotkania. Socjotechnika w jego rozumieniu tej definicji, którą podał, to wywieranie wpływu na ludzi, stosowanie perswazji w celu oszukania ich tak, aby uwierzyli, że socjotechnik jest osobą sugerowanej przez siebie, a stworzonej na potrzeby manipulacji tożsamości. I tu wchodzimy w obszar, który jest bardzo często wykorzystywany, szczególnie w przestrzeni internetowej, chociaż nie tylko.
Ma to na celu wyłudzenie głównie informacji, a na końcu jest zawsze kasa. Naiwnym jest myślenie, że tam nie zawsze chodzi o pieniądze, że ktoś wyłudza tylko dla samego wyłudzania. Nie, umówmy się, tak jak prywatność tak naprawdę w sieci nie istnieje, tak samo umówmy się, że na końcu zawsze jest kasa. Zawsze chodzi o pieniądze. Mniejsze, większe w zależności od skali, ale zawsze chodzi o pieniądze. Największe zagrożenie związane z socjotechniką aktualnie, które wy jesteście w stanie odczuć chyba najbardziej powszechnie, to jest korzystanie z narzędzi, które się nazywa phishing. Zetknęliście się z tym już? Zetknęliście się. Jeśli nawet nie samym terminem, to z tym, co za tym stoi. Czyli głównie kojarzony z przestrzenią poczty elektronicznej, chociaż jeśli nawet merytorycznie w 100% niezgodnie używamy tego do wyłudzeń w postaci SMS-ów czy telefonów, to nie jest duży błąd. Tak? Oczywiście możemy na to mówić smishing, na to możemy mówić vishing, natomiast jeśli nawet to wszystko ubierzemy w jeden termin phishing, to nie będziemy dalecy od poprawnego rozumienia. Wyłudzanie korzystając z pewnych narzędzi technicznych, w wypadku e-maili jest to zagrożenie jedno z największych teraz, którego pewnie możecie odczuć wy albo wasi znajomi w firmach. Drugim elementem, który może wam zagrozić, a który jest bezpośrednio związany z phishingiem, bo najczęściej jest zawarty w tych mailach, które otrzymujecie, jest zagrożenie nazywane ransomwarem. Czy z tym terminem się zetknęliście? Ransom, okup. Software, oprogramowanie, zbitka słowna, ransomware, czyli takie oprogramowanie, które żąda od was okupu, a wcześniej zaszyfruje wasze informacje. Tych ataków, szczególnie w obszarach biznesu, jest ogrom. W samym województwie lubuskim, tak jak od klientów wiem, nie ma tygodnia, żeby jakiegoś klienta nie trafiło. Mimo wzrostu świadomości. Ja nie mówię, że jakieś lubuskie jest tutaj wyłączoną enklawą, że wszystkie ataki są tam. Nie. To w skali kraju, jak popatrzycie po klientach, a szczególnie jak z nimi tak w sposób kuluarowy będziecie rozmawiać, przyznają się, że ta osoba odebrała dziwny mail, kliknęła w załącznik i coś się stało. Świeżutki przykład, jeden z dyrektorów handlowych w dużej firmie właśnie u nas miał taki problem, że miał podmapowane dyski w innych swoich oddziałach i nie chciał się zgodzić na to, a informatyk mu proponował, żeby uprawnienia swoje nie mieć administracyjnych na kompie, tylko na komputerze, tylko mieć trochę niższe. Czyli żeby mógł pracować, ale że nie mógł czegoś instalować. Im macie słabsze uprawnienia do korzystania z komputera, tym jesteście bezpieczniejsi. Bo to oprogramowanie głównie żeruje na uprawnieniach. Jeśli ktoś ma administracyjne, to schodzimy w dół, możemy szyfrować łącznie z plikami systemowymi. Jeśli nie mamy tych uprawnień, to jest dobra, fajna, skuteczna blokada. Nie wiem, czy panowie z IT to potwierdzą, czy nie, ale tak eksperci twierdzą.
Ja chciałem się zapytać, czy oni są w stanie Z komputera na serwer sam? Czy przejście jakby bo, <clears throat> przepraszam, to polega na tym, że dany haker wchodzi na komputer, tak? Czy blokuje jakieś dane na komputerze i czy on jest w stanie, pomimo, na przykład jeżeli trzymamy dane na serwerze, nie na komputerze, komputer nam jest tylko nośnikiem, znaczy Office'a powiedzmy to i jakiegoś tam serweru pocztowego, który jest połączony na IMAP-ie, czyli w zasadzie mało. Czy ten haker jest w stanie jeszcze przejść dalej?
Znaczy, on sam nie wchodzi. Oprogramowanie, które jest zainstalowane, umożliwia wszystko, co macie podmapowane, czy do czego macie dostęp z uprawnieniami aktualnie w tym stanie systemu, jest w stanie tam wejść. Jeśli macie uprawnienia i macie aktualnie widoczne na przykład dyski zewnętrzne u siebie w swojej sieci albo poza waszą siecią, coś, co z waszymi uprawnieniami, jeśli możecie wy wejść, to to oprogramowanie też jest w stanie wejść. To doprowadza do takich paradoksów, że na przykład po takim ataku w jednej z firm informatycy mówili spokojnie, no dobra, no, nieświadomi pracownicy poddali się, atak się udał, ok, my mamy kopię danych. Przywrócimy wam. I co się okazało? Kopia była, tylko że ona już była zaszyfrowana. Ponieważ nie sprawdzili, robili już kopię z zaszyfrowanych danych. Tak, z automatu były nadpisywane, nie weryfikowali tego i ta sytuacja oczywiście już była wcześniej, zanim ktoś się.
Czyli jeżeli mamy cztery dyski podmapowane pod komputer i, przepraszam, są cztery dyski na serwerze i dany komputer ma podmapowany tylko jeden dysk. Czy ten haker jest w stanie przejść na te cztery dyski, czy na jeden dysk? Tylko ten podmapowany.
Ten, który nie wymaga dodatkowych uprawnień.
Okay.
Tam, gdzie nie trzeba dodatkowego loginu, hasła wpisać, tak, to te wydają się na tę chwilę bezpieczne. Tam, gdzie wchodzicie bez żadnych dodatkowych uwierzytelnień, no to te są zagrożone. Dlatego uprawnienia tak są ważne. Tak? Nie ma co uprawnień na przykład ustawiać na stałe, jeśli nie są konieczne. To wpisanie loginu i hasła często nie jest żadnym problemem, żeby się do jakiegoś zasobu dostać. Nie muszą być mapowane na stałe. Uprawnienia i poziom uprawnień do zewnętrznych zasobów jest rzeczą istotną, która was będzie zabezpieczać. Odszyfrowanie w warunkach ataków na osoby fizyczne to jest rząd wielkości od 300 do 1000 dolarów. Nie reklamuję tego, tak? Nie lokuję tej usługi, żebyście pomyśleli, że to jest fajny pomysł na biznes, tylko dlatego, że to jest tak powszechne. Że może was to dopaść. Możecie mieć wszystkie dane na swoim laptopie, zostanie zaszyfrowany przez waszą nieuwagę i później macie dylemat, tak? Czy płacić te 1000, czy zdecydować się na to, że całe wasze cyfrowe życie ląduje na półce i nie macie do tego dostępu. A co wtedy musicie mieć?
Poza szczęściem kopię. To tu już okazało się, że nie macie szczęścia, ale jak macie kopię, to już wtedy macie szczęście. Może być też mutacja oczywiście milczenia za okup, możecie być w ten sposób podchodzeni i szantażowani, że ktoś sprawdzi wasze dane, niekoniecznie wszystko, co tam oglądacie w internecie i macie na komputerze, chcielibyście z najbliższymi nawet podzielić. Może być okup nawet za milczenie o tym, że ktoś podejrzał wasze dane, niekoniecznie przed zaszyfrowaniem podejrzał i potem macie możliwość podjęcia decyzji, czy milczycie, czy płacicie. Profesjonalna obsługa, w cudzysłowie, często te, nie nazywam tego firmami, te osoby już nawet dysponują pewnymi, nazwijmy to w cudzysłowie, call center, gdzie można się dodzwonić, rozłożyć na raty, tak, czy negocjować wielkość. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale takie życie przynosi scenariusze, jak jest popyt, to jest podaż tego typu usług. No i raz, czyli ransomware as a service. Ta usługa jest często sprzedawana na forach internetowych jako zwykła usługa, czyli można sobie to albo zamówić, albo samemu być dystrybutorem. Nie mówię tego w znaczeniu, żebyście mieli to robić. Tylko studenci na przykład chcą dorobić, nie muszą być programistami, mogą sobie taką usługę wykupić, rozsyłają taki ransomware i dzielą się z tymi złymi hakerami 50-50 ja, tak, w takim podziale, albo 30 ja, 70% wy. Tego typu pomysły na biznes są w sieci. Nie mówię o tym, żeby straszyć, nie mówię o tym, żeby was zachęcać do takiego biznesu, tylko żeby mieć świadomość. Można nie mieć świadomości i myślę, że świat jest idealny, jest super i nikt nas nie chce oszukać ani okraść, ale tak nie jest. Te rzeczy zdarzają się naprawdę codziennie, wiele osób się do tych rzeczy nie przyznaje, wiele firm się nie przyznaje. Te ataki są codziennie. Odezwa do was, słuchajcie, jak przyjdzie takie zawiadomienie, że macie coś zapłacić za odszyfrowanie waszych danych, to najczęściej i tak nie będziecie mogli tego odszyfrować, bo tych kluczy odszyfrowujących nie dostaniecie. Często kontakt z takimi osobami w ogóle nie istnieje. Tak? Wy chcecie zapłacić, ale nie ma się kontaktować z kim, wy nawet zapłacicie, a wtedy też nie ma kontaktu. Dlatego jedyną skuteczną metodą jest nie płacić. Nie macie gwarancji, że po zapłaceniu nie dopadnie was to znowu, za tydzień, za dwa, bo to oprogramowanie cały czas jest u was tylko, że uśpione. Nie macie pewności, czy w ogóle dostaniecie klucze. Nie płacić, tylko kopia bezpieczeństwa, nic was więcej skutecznie nie jest w stanie uchronić.
Jest taki program, który się nazywa WeTransfer, nie wiem, czy pan go kojarzy, do przesyłania danych, dosyć powszechny. Czy ta usługa jest na przykład bezpieczna?
Nie znam odpowiedzi na to pytanie, nie potrafię powiedzieć, jakie są zasady bezpieczeństwa tu wdrożone. Nie znam. Tak, mogę się dowiedzieć i możemy być w kontakcie, ale nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Samej usługi znajomi też korzystają, ale jakoś nigdy nie byłem przedmiotem, ale też się nie dowiedziałem, żeby ta usługa została skompromitowana. Chyba że panowie może gdzieś słyszeli o takich incydentach.
Jakie są założenia przy socjotechnice? Widzimy, jakie są konsekwencje, widzimy, w jakich narzędziach współcześnie można tego użyć. Bazowanie jest w zasadzie na tych samych założeniach zawsze. Chcemy wzbudzić zaufanie, poczucie winy albo chęć pomocy. Tak, w treści maila, z opisu maila wynika, że ktoś się do nas zwraca o pomoc, potrzebuje tej pilnej pomocy albo wzbudza swoje zaufanie i wtedy jest mu to łatwiej wykonać. Znaki ostrzegawcze w mailach to przede wszystkim pilność, jakaś groźba być może, a może coś dziwnego w treści maila, jeśli ktoś się podszywa i widzimy, że to jest mail od znanej nam osoby, ale trochę inaczej sformułowane zdania, inaczej pisze, może inną czcionką, inny podpis, inna stopka. Tak, to wszystko ma znaczenie. Te wszystkie elementy mają znaczenie. I cele ataku najczęstsze w firmach to są recepcje, kancelarie, sekretariaty oraz takie działy, gdzie jest najwięcej informacji, czyli kadry i księgowość. Na te elementy i te działy szczególnie powinny być pod waszym nadzorem i tam świadomość tych osób powinna być najwyższa, jak takie ataki rozpoznać. Co ułatwia na pewno duża liczba pracowników, brak systemów i zasad i brak szkoleń, czyli brak narzędzi podnoszących świadomość. Jeśli tego nie robimy, nie robimy cyklicznie, raz na rok, albo nawet częściej nie mówimy pracownikom, co się zmienia na rynku, że u klientów, u naszych kontrahentów był taki atak, słuchajcie, uważajcie u siebie. Tak? Ich sponiewierało, albo zapłacili okup, albo nie, albo zaszyfrowało im dane, nie odzyskali, mieli ciepło. My nie chcemy mieć tak ciepło, tak? My wolimy nasz biznes prowadzić skutecznie i dobrze, więc jak tam to było, słuchajcie, takie ataki, zwróćcie na to uwagę. Media nagłaśniają, portale te specjalistyczne nagłaśniają, ale oczywiście to jest wierzchołek góry. Trzeba w tej tematyce troszeczkę, troszeczkę być na bieżąco. No ten SMS to możemy sobie pominąć. Krótkie podsumowanie z naszego polskiego podwórka. Jakie ataki są najczęstsze aktualnie? Otóż na wnuczka i na policjanta to już wiecie, tak? Od 30 lat wszyscy o tym trąbią i nadal działa. Cud kolejny. Tak? Te ataki są coraz bardziej perfidne, bardziej wyspecjalizowane. Ci źli ludzie też biorą pod uwagę rzeczy takie jak świadomość, że się zwiększa. Ataki sprzed 20 lat już się teraz nie powiodą. Więc są coraz bardziej perfidne i dzięki trochę też możliwościom technicznym podszycia się pod numer telefonu czy pod mail są one skuteczniejsze niż wcześniej. Na chore dziecko, na kuriera, wszędzie tam, gdzie możemy jakiś łańcuszek szczęścia zrobić albo zdecydować się na to, że ktoś nam pomoże, bo ktoś drugi takiej pomocy potrzebuje, można to łatwo wykorzystać. Na pracownika banku, na serwisanta IT, jeśli macie zewnętrzne służby IT, to na to zwracajcie uwagę. Na RODO, modne teraz i popularne, tak? My wiemy, że źle przetwarzasz dane albo że u ciebie coś nie jest teges, tak? To słuchaj, to my ci zaproponujemy usługę naszą, jedyną, najlepszą na rynku i nie zgłosimy tego do Urzędu Ochrony Danych. No, zgłoszenie do urzędu, my myślimy już, projektujemy sobie, to będzie dużo pieniędzy, a zapłacimy paręset złotych za super dokumentację, tak? Albo za udział w szkoleniu, albo za wdrożenie, albo podobne rzeczy.
Na cyfrowy rejestr, teraz też wylęgarnia ogromna tych pism, nawet analogowych, w postaci papieru przychodzących do was. Coś, co wygląda jak CIDG, a nie jest nim. Rejestr cyfrowy teraz Instytutu Ochrony Danych Osobowych lub coś takiego pojawiają się. Oczywiście fakultatywna opłata jest w treści, że jak nie wniesiecie, to będzie jakiś problem. Pilność, groźba i te podstawowe elementy zawarte w tym piśmie powodują, że przedsiębiorcy, nie wiem, czy to jest dobre, czy złe, no tam parę złotych, dwie stówki można zapłacić, tak? Ja nie zbiednieję, problem mam z głowy, mam się zająć core biznesem, a nie jakimiś tam firmami. Dostaliście takie pisma może? No to te kampanie się co chwilę uaktywniają, coraz nowe. Weszło RODO, to teraz jakieś magiczne instytuty powstają do spraw ochrony danych. Klienci banków, bardzo częsty cel ataku. Jak jesteście klientami banku, nawet niekoniecznie tego, który się ktoś podszywa w mailu, to też, ponieważ to dotyczy waszych finansów, jesteście bardziej przewrażliwieni i przez to możecie się łatwiej stać celem ataku. No nie wy oczywiście, wasi znajomi. Fałszywe ogłoszenia o pracę, wyłudzające dane osobowe, bardzo często oferujące pracę gdzieś na platformach wiertniczych i tak dalej.